Siema wszystkim, z tej strony Pan From, ze mną jest Lenio.
Siemanko.
I gramy dzisiaj w...
G T A San Andreas.
Ja! Pierwsza misja, jedziemy! A nie, dobra, wejdziemy na tego B M X-a, ale ja się... Jak to G T A? To G T A, <laughs> musimy ukraść samochód. O, polecam nagranie, o kurde. No, co chcesz powiedzieć?
Będzie z tego seria.
Na pewno.
Mm.
Zero zjeżdżam ludzi. Menelpaki drifting. Tak, gram na najwyższych ustawieniach graficznych.
Mm.
I co mogę tak jeszcze powiedzieć, tak ogólnie. Tylko tak, że będziemy grać we dwóch.
No multiplayerze.
Yy, a na multiplayerze. Go, no, go nie nadal. Yy, co tak mogę jeszcze powiedzieć? Yy, yy, jestem samobójcą! Nie podobaj się! Jezus Maria! No. O, tutaj jest kastet, jak oglądałem film. Mamy kastet. I jeszcze wam pokażę jedno miejsce, gdzie będzie karabin.
Mhm.
No, tu na dachu, nie? No, oglądaliśmy przed chwilą z Leniem poradniki. Bo ja gram chyba drugi albo pierwszy raz, nie?
Jak flip grać. No.
Raz to... Nie, drugi... Raz to sprawdzałem... Kurde, tam trzeba jakoś doskoczyć. Jak wejść, jak wiecie, jak będzie się nagrywać w ogóle. Tak, te G T A. Kurde! Jest, weszłem! Dobra. Tu będzie karabin, mówiłem. Fajny.
Uzi.
Nie Uzi chyba. Jedziemy! O Jezu, znowu zabił. Dobra, patrzcie. Hajs. Dobra.
To się zgadza.
Dobra, robimy misję.
Misja.
I to jak będzie tylko te, te misje to będą tylko tak. Te początkowe zrobimy i od razu zrobimy drugi odcinek, nie?
Mhm.
No. Zostawiam wam cutscenkę.
No. Dobra, to pominiemy, bo to długo będzie trochę trwać ten film od razu, bo tak...
No.
Dobra, Sweet Candle, spoko.
No.
No tutaj pominiemy. Tutaj... O, rowerek, pięknie. Jeszcze na rowerze będę jeździł.
Dawaj na, dawaj na jednym kole.
Wielokrotnie... <laughs> Jedziemy!
Wyprzedzimy wszystkich. Dawaj teraz ty. Szybszy jesteśmy od motora.
Jakieś auto za nami. O ja cię pierniczę. O jakie lamury! Lamury, tak powiem.
Zagnij.
O! Jezu! Kurde.
Kiełbasy.
Kiełbasy jedne. Uciekamy! No ja wiedziałem, że cię pier...
Pip.
Pier... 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 No to popatrzcie, jakie lamusy, no. W nagrywaniu to mi kurde nie wychodzi, ale jak sobie gram tak o, to... Grałem G T A cztery, razem z Leniem u niego graliśmy.
No.
Mm, fajna gra. Piątka wyszła. My tak wracamy do... Patrz, jaki skok. Wow.
Battlefielda też będziemy nagrywać.
Tak, będziemy też Battlefielda.
Czwórka.
Nie, czwórka?
No, nową.
<laughs> Najpierw, najpierw musimy kupić ją, ale... Tak, ja już kupiłem ją, jest y, w przesyłce. Frajer spadł. Kur...
Ale, ale poszło opona.
Patrz teraz, stary. Tu będzie taka górka. Haha. Jestem freestyle'owcem rowerowym.
Drifting.
Drifting. Pakie skoki, widzisz?
Zgubili długo.
Nie jadą. Patrz, tak jak... Ta, tak to ja na rowerze jeżdżę. Patrz tu. Japa! Widzisz? Patrz. Opa. Tak się jeździ. Pło. Widzisz?
Ruszaj C J.
Ja wam dam, że ja kurde jakiś kłopot jestem.
Patrz! Widziałeś? Tak jak w normalnym życiu byś nie skoczył, nie? No, bo byś się rower złamał.
No pół.
No pół. Tak, tak jak kurde z kolegą, z Simonem jeździliśmy, to ja się wyjebał. E, sorry za pip, ale cenzurka.
No.
E, jeździłem, e, jeździłem z nim po takich ekstremalnych, e, ekstremalnych, mogę powiedzieć, drogach. I po prostu on, <laughs> jadę za nim, jadę, jadę, a on <laughs> patrzy się, patrzę się i on za mną jechał, patrzę się, a on kurde jakby wydymał się kierownica w pół. <laughs> Dobra. Patrz, jak będzie zaraz jeździć na kole. Patrz, jak on <laughs> zapierdzielał. Dobra, misja ukończona, respekt, ziomy. Jehoj.
Ej, to... O!
Wsadzimy za tu rower.
Do garażu.
Nie wejdę, nie przejdę. Ty, pa! Marihuana! Marihuana!
Zrobimy garaż i chodź do, do domu.
Tutaj jest taka ciekawostka, że tu jest marihuana. Grządki. O, łopata! Tego to ja nie widziałem.
Dawaj, wykopiemy.
Mam łopatę.
Wykopiemy coś.
Czekaj, będę kurde kopał. Jakiegoś gościa wydymie. Sam, i to, sam też się wywalę. Chodź tu.
<laughs> Z łopatą go.
Łopatą go w ryj. A, a. Jeśli słyszycie myszkę, to przepraszam bardzo. Yy, ale mam mikrofon centralnie pod myszką, więc...
Zepsute.
Więc co się dziwić. Po prostu. Wiem, po co marnowałem głupim ja. Dobra. Teraz nie możemy tego pominąć, musimy czekać.
No.
Uh, to save the game, pick up the diskette icon. Aby zapisać grę, wejdź w dyskietkę, w ikonę dyskietki, zapiszę ci, ale mało F P S-ów mam. Joj.
No.
Joj. Co to się dzieje?
Strasznie mało.
Dobra. Zapiszemy sobie. Tu. Widzieliście, że tam grałem. Dobra, no to wiecie co, będziemy kończyć ten odcinek, prawda?
No. Z łopatą ich.
Łopatą <laughs> was. E, I tak. E, po prostu wie, e, subskrybujcie.
Łapkujcie.
Komentujcie. No to więc siema!
Siema.